Wczoraj na kanale Brawl Stars ujawnił się nowy Brawl Talk, który jest bardzo ciekawy. A w dzisiejszym odcinku przeanalizujemy sobie całego Brawl Talka i powiemy, czy ten Brawl Talk będzie zbalansowany, czy też nie. Chodzi mi dokładnie o rzeczy, które zostaną tam dodane. Dostałem od Supercella trzy mega fajne skiny do Tary. Więc jeżeli chcecie wygrać jednego, ponieważ będą około trzy filmy z Brawl Talków, napiszcie tutaj, co wam najbardziej podoba się w nowym Brawl Talku. A za niedługo będą wyniki albo na społeczności, albo na jakimś filmie, więc polecam śledzić mój kanał. A już nie przedłużam i zapraszam was do odcinka. A więc zacznijmy od nowego trybu, w którym będziemy musieli rozwalać miasto przeciwników, po prostu zamieniając się w wielką Godzillę, zbierając śrubki. Tak, śrubki. Będziemy mieli jakieś dziwne, powiedzmy, wydaje mi się, że to będą jakieś takie bomby, które jak zniszczymy, to po prostu będą wybuchać. Ale jeszcze się okaże, bo nic więcej o tym nie wiemy. Ale wiemy też, że jeżeli wygramy, dostajemy jajko do, do takiego opakowania na jajka, a jak przegramy, to po prostu dostajemy Rare Star Dropa. A żeby to wszystko otworzyć, musimy zagrać sześć gier. A wszystko będzie się restartowało prawdopodobnie co trzy dni, więc myślę, że jest to bardzo dobry pomysł na zdobycie różnych fajnych rzeczy. Ponieważ z właśnie nowych jajek będą dropiły trzy skiny, z tego co wiem. Będzie dropił skin do Baza, taki fajny Hypercharge, czyli nowy właśnie rzadkość skinów, o których zaraz wam opowiem. Będzie także dropił Mecha Paladin Surge w wersji Red, czyli skin z drugiego sezonu, który po prostu zmienił swoją kolorystykę. A trzecim skinem prawdopodobnie będzie to skin do Brocka. Tutaj macie go teraz na ekranie, bo nie pamiętam, jak on się nazywał. Z właśnie jajek będą dropić nowe mutacje zadymiarzy, które każdy myśleli, że zepsuje grę. Ale tak naprawdę moim zdaniem będzie to bardzo i to bardzo fajna rzecz, ponieważ będzie nowy modyfikator do map. Tak, będzie modyfikator do map, na którym będziemy mogli grać właśnie na tych mutacjach, ale one będą tylko przez około miesiąc, czyli przez cały sezon, więc najlepiej wykorzystać ich potencjał bardzo i to bardzo dobrze. czterdzieści postaci dostanie właśnie taką mutację, a dzisiaj, kiedy wlatuje ten film, youtuberzy, którzy mają dostęp do sneak peeków, po prostu nagrają, jak działają te mutacje. Teraz coś, przez co ludzie może będą szczęśliwi, a dokładnie będzie to usunięcie Mega Świni. Czy na zawsze? Nikt jeszcze nie wie, się okaże, ale jest nowy event klubowy, w którym trzeba zdobyć tysiąc dwieście pięćdziesiąt jajek. Jeżeli zdobędziemy te wszystkie jajka, dostaniemy nowego skina do Baza, który jest skinem W kategorii Hypercharge, czyli skin, do, który dokładnie zmienia swój wygląd, kiedy użyje Hypercharge'a na taką Godzillę. A jak nie wbijemy tego skina, to i tak dostaniemy pewne nagrody, takie jak gemy, ponieważ jest ich aż pięćdziesiąt pięć w całym evencie. A event prawdopodobnie będzie trwał przez miesiąc. I teraz coś dla graczy, którzy chcą wydać bardzo dużo pieniędzy, bo będzie nowa oferta Monster X, gdzie po prostu będziemy mieli pewne rzeczy za darmo, ale tak naprawdę nie za darmo, ponieważ pierwsze będziemy mieli sto kredytów za darmo dla każdego, a później będziecie musieli kupić jajka za cenę siedemdziesięciu dziewięciu gemów, aby zdobyć skina oraz właśnie skina hypercharge'owego, który będzie bardzo fajny, tylko że dwa warianty różne będzie można zdobyć za darmo. A teraz czas na mega dowalone skiny i zacznijmy sobie od skina do Tika, który będzie najlepszym skinem do Tika, tak szczerze, no nie oszukujmy się, będzie go można zdobyć w karnecie, czyli po prostu no będzie bardzo fajnym skinkiem, tym bardziej, że y, nawet tanim, bo karnet wcale nie jest aż taki drogi, a jest to giga ładny skinek, który będzie w trzech kolorach. Następnym skinem do postaci, która nie dostała skina już giga od dawna, jest to skin do Eve. Tak on właśnie wygląda, moim zdaniem jest giga, giga fajny, a za pierwszym razem myślałem, że to w ogóle jest nowa postać. Następną postacią, która dostanie swojego skina w właśnie sezonie Godzilla, jest to skin do Nity, który wygląda właśnie w taki sposób. Myślę, że jest to bardzo fajny skinek. Myślałem pierwszy, że w ogóle to jest Leon, bo trochę przypomina Leona. Jestem ciekawy, jak będzie wyglądał misiek, bo jeszcze nie został zlikowany, ale tak, to jest giga fajnym skinem. No i ostatnim skinem, którego będziemy mogli kupić i będziemy mogli także zdropnąć właśnie z tych nowych jajek, jest Ranger Brock, który będzie miał bardzo i to bardzo dużo skinu w wersji kolorystycznej. I ostatnim skinem, który będzie w tym sezonie, będzie to Godzilla Buzz, o którym już wcześniej wspominałem. Teraz czas na część główną tego odcinka, a są to dokładnie nowi zadymiarze. Czy naprawdę popsują tą grę? Dowiecie się to prawdopodobnie w tym odcinku, ponieważ powiem wam, czy będą aż tacy O P. A pierwszym zadymiarzem, który zostanie dodany, jest to Lily, czyli mityczny zadymiarz, który będzie w składzie tak naprawdę z Cordeliuszem. Będzie to postać na blisko, która będzie miała jedną amunicję, będzie mogła ładować ulta jak Buzz lub właśnie wcześniej wspomniany Cordeliusz, a jej ult będzie właśnie tepał za przeciwnika. Jeżeli trafisz, to tak po prostu teleportacja. Nie wiem, czy to będzie O P postać, bo jak wiemy, nie będzie aż tak dużo biła, no dwa tysiące. Ultem w sumie będzie biła około dwa tysiące H P, więc też nie jest aż taka zła. Zależy od tego, czy będzie miała zbalansowane star powery oraz gadżety, bo to także bardzo dużo zmienia w nowych postaciach, Ale moim zdaniem na tą chwilę Lily nie będzie aż taką dobrą zadymiarą. Ale teraz postać, która moim zdaniem popsuje całą grę, tak jak to było z Kitem, bo jest to dokładnie nowy, legendarny zadymiarz, którym jest Draco. Draco po prostu ma swoją gitarkę i będzie tak atakował. E, No, moim zdaniem będzie to giga, giga O P postać. Będzie miał taki pasek w ogóle na, obok siebie, który prawdopodobnie będzie robił to, że po prostu przeszywa przeciwników, ale tego jeszcze nie wiemy. Ultem, no ult tutaj powiem szczerze, jakby nie było tego ulta, była to by bardzo fajna, zbalansowana postać, albo po prostu inny ult. Ale no ult robi to, że zamienia się w jakiegoś potężnego smoka i po prostu taranuje każdego na swojej drodze, ponieważ po pierwsze jest to tank, który jak jest giga szybki, to może zrobić giga, giga rozpierdziel, a po drugie ma po prostu prawie nieskończoność amunicji, bo, bo po prostu nawala nią praktycznie w nieskończoność i nie kończy się mu w ogóle ta amunicja. Te dwie postacie dostaną swojego skina za dwadzieścia dziewięć gemów. Ale czy tak naprawdę popsują Brawl Stars? Myślę, że będzie to tak jak z Kitem, Larim i Lorim, ale to tylko w przypadku Draco, ponieważ wydaje mi się, że ta Lily nie będzie aż taka O P, jak każdy myśli. Teraz czas na następne skiny, czyli w sumie skiny drugiego sezonu w tym Brawl Talku. Będzie to dokładnie Hacker Brock, którego będziemy mogli zdobyć w nowym karnecie w trzech różnych kolorach. Będzie też B Beetle, czyli skin, który wygrał głosowanie. Będzie także skin do Fanga oraz skin do Larry'ego i Lorego. A co najważniejsze, wirus Charlie, czyli prawdopodobnie legendarny skin wzorowany na wirus ośmiobicie. Następną rzeczą będą Hypercharge i tutaj znowu zastanowimy się, co jest tutaj do znerfienia. Brock będzie wysyłał bardzo dużą salwę swoich właśnie naboi, co moim zdaniem będzie za O P. Do Sandy wydaje mi się, że będzie w miarę git, bo przyspiesza swoich sojuszników w swojej burzy oraz stunuje co jakiś czas przeciwników. Będzie także do Nity, gdzie po prostu ulepsza swojego misia. Do Max, która po prostu daje każdemu trochę naładowanego ulta oraz każdemu po prostu szybkość na mapie. Do Tika daje, że głowa po prostu jest szybsza i po zabiciu kogoś wypuszcza jakieś bomby. No i do Gina, który po prostu wysyła trzy różne ręce. Będzie także nowy tryb pięć na pięć Knockout, w którym kiedy twój sojusznik umrze, to ulepsza się twoja postać. Czyli po prostu jeżeli będą trzy, trzy versus pięć, to po prostu wasze trzy postacie będą prawdopodobnie na tym samym poziomie co pięć przeciwników, co będzie bardzo ciekawą mechaniką. Także będzie nowy modyfikator na rankedach, czyli będziemy odradzać się w miejscu, gdzie zginiemy. No i teraz będą najlepsze skiny, moim zdaniem, dodane w tym update'cie. No tutaj te właśnie te summer skiny mi się jakoś nie podobają, czyli Parasol Frank, tam był do Byrona. Właśnie Frost Queen Amber będzie legendarnym skinem.
Oraz do Mortisa Gala Mortis, które mi się totalnie podobają. Będą także skiny, które dostały recolor z poprzednich rankedowych sezonów, których się już po prostu nie da zdobyć. Będzie je można dostać w rankedowych stardropach, więc giga fajnie. A Surge'a będziemy mogli dostać z nowych jajek. I teraz moim zdaniem najlepsze skiny w właśnie tym nowym sezonie, a dokładnie będzie to Gamer B B, która jest po prostu wzorowana na Herosce B B, czyli skinie, którego już się nie da zdobyć. Mamy także tą Urban Ninja Tarę, którą możecie wygrać z losowania. Macie na samym początku, co musicie zrobić. Jest to także skin właśnie wzorowany na skinie z nowego chińskiego roku, który był kilka lat temu. Mamy <laughs> najlepszego skina w tym update'cie, czyli Squad Buster Shelly. Tak mi się podoba ten skin, że prawdopodobnie będę go kupował. Mamy także skiny, które wygrały konkurs, y, właśnie Supercell Make. Jest to taki fajny skin do Gina oraz taki fajny skin do Sandiego. No i oczywiście dodadzą nowe silver i gold skiny, ale to takie mniej ważne, więc co, ja już wam będę dziękował za oglądanie tego odcinka. Możecie tutaj sobie jeszcze zeskanować kod Q R po właśnie nowego pina. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i nara.